Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Rycu, to jest kolejny Co jest Rycu. Zachęcam, zapraszam do luknięcia w linki w opisie, look to description below i szczególnie do komentowania. Naprawdę komentujcie cokolwiek. Oczywiście będzie lekka cenzurka, tam jak jakieś wulgaryzmy, no to pójdzie to weg, ale jak będzie literka A bądź literka B, no to zostawię, bo czemu nie? I oczywiście zapraszam na kolejnego vloga. No i się udało. Wiem, mam świadomość tego, że znowu nie ten dzień, że to nie jest tydzień, tylko osiem dni, czyli tydzień plus dzień. Tak jak poprzednim razem. I mam nadzieję, że to się nie stanie tradycją tego vloga, że zawsze to będzie tydzień plus jeden dzień i następnym razem będzie to albo niedziela, albo sobota. Czyli oczywiście oczy zwisajcie, zaczynamy i taką już tezę chciałbym postawić na samym początku, że aktualnie bycie liberalnym nawet, czy lewicowcem jest totalnie odklejone od rzeczywistości. Więc zapraszam i jeżeli chcesz w jakąkolwiek dyskusję wejść w komentarzach, proszę o kulturę. Zaczynamy moją historię krótką na temat tego, jak w wieku, wieku lat osiemnastu postrzegałem politykę. Gdy miałem osiemnaście lat, byłem centrowcem. Można powiedzieć, że bliżej mi było lewej strony niż yy, prawej, ale zawsze się trzymałem gdzieś mniej więcej tego centrum i mniej więcej tak mi się wydawało, że tam gdzieś mniej więcej jestem. Mniej więcej od roku dwa tysiące piątego, czyli no, no mniej więcej od tego roku, lewica z coraz większą prędkością z każdym rokiem przekracza coraz więcej granic i coraz te wypowiedzi ich są bardziej, można powiedzieć, bezsensowne, a wręcz takie, no, nielogiczne. Nawet jeżeli patrząc na naukę i na taką racjonalność, to one są już tak totalnie odklejone od rzeczywistości, że wręcz można powiedzieć, żeby dzisiaj być prawdziwym lewicowcem, to trzeba być transpłciowy, niebinarny Yy, płyn, a wręcz płynno-płciowym, co w ogóle nie rozumiem, o co chodzi w tej... <laughs> Chociaż tłumaczą, że czasami jestem facetem, a czasami jestem kobietą, a czasami jestem ślimakiem. A, tak. No i niestety tutaj wręcz trzeba powiedzieć, że totalnie odjechała lewica. Gdy jeszcze te dziesięć lat temu można było popatrzeć na lewicę i stwierdzić, no rzeczywiście już odjeżdża, ale jeszcze to jest w miarę logiczne i, i w miarę jeszcze się trzyma nauki, yy, ponieważ były jeszcze wtedy postulaty pod tytułem, że w, w Królestwie Zwierząt istnieje coś takiego jak homoseksualizm. I tutaj moje stwierdzenie jest takie, rzeczywiście w Królestwie Zwierząt istnieją homoseksualne zwierzęta. Jest to bardzo rzadkie zjawisko, jednakże się pojawiają. Także się pojawiają zwierzęta, które mają tak zwaną zmienną płeć, ale to tylko jest związane z przedłużeniem gatunku. Są także zwierzęta, które się charakteryzują tak zwaną e, zmiennością rodzenia, czyli przejmowania, e, jakby powiedzieć, funkcji matczynej. Przykładem jest konik e, morski. Konik, e, który mężczyzna jest tą jednostką, która zajmuje się dziećmi, ale to także jest związane z tym, że w... zupełnie inaczej wygląda tam to po prostu kopulacja zupełnie inaczej wygląda i to zupełnie nie wygląda tak jak u ludzi, nawet jak u ssaków, nawet jak u ssaków lądowych, bo ryby i płazy, a tak zwany konik morski jest rybą, jakby ktoś nie wiedział, to oczywiście to zupełnie inaczej wygląda. I tutaj chciałbym podkreślić, ja aktualnie jestem bliżej, może dalej niż kiedyś centrum, z tego powodu, że centrowcy troszeczkę się przesunęli w lewą stronę. Także, <laughs> co, co jest śmieszne, że dzisiaj aktualnym centrowcom jest bliżej lewej strony z lat dziewięćdziesiątych niż aktualnej lewicy, bo dzisiejsza lewica, szczególnie ten core lewicy, czyli lewica totalna, już odjechały no, totalnie w jakieś Kosmiczne twierdzenia, które wręcz same sobie przeczą. Nie, tak. Nawet widziałem takie wypowiedzi i pod, pod, pod tymi wypowiedziami napisane, co trzeba zrobić, żeby aktualnie pogrążyć lewicowca. I odpowiedź: wystarczy dać mu mówić. I to jest niestety prawda. Dzisiaj lewicowiec jest totalnie odklejony od, od jakiejkolwiek nauki, od jakiegokolwiek postrzegania rzeczywistości w sposób y, racjonalny. Bo to już wygląda w ten sposób, że, że nie nauka, tylko samo, nie wiem, no jakaś, jakiś hedonizm, jakaś bardziej filozofia. To już zaczyna być filozofia, a wręcz w niektórych momentach jakaś, nie wiem, religia to już zaczyna się robić, że bo jak nie jesteś z nami, to jesteś inny i powinieneś się wstydzić i shame on you. Nie. Nie, to tak nie powinno być. No ludzie, ludzie, ludzie. Lewa strona, no shame on you. Moje podejście jest takie, że naprawdę, jeżeli jakikolwiek z lewej strony myśli racjonalnie, myśli naukowo, nawet nie musi wierzyć w Boga albo go totalnie odrzucać, ale jest racjonalny i po, podchodzi do, do swojego życia w sposób naukowy, to według mnie ta totalna lewa strona postrzega go jako prawicowca. I to nie jest żart. To nie jest żart, bo jeżeli byście usłyszeli niektóre wypowiedzi ludzi lewej strony z lat dziewięćdziesiątych czy nawet pierwszego dziesięciolecia dwudziestego pierwszego wieku, to byście tak słuchali i tak myśleli, yy, czekaj, ty jesteś z lewej strony, ale tak serio? I dzisiaj rewolucja lewej strony już tak bardzo się zapędziła, że zjada swoje własne dzieci, a nawet dochodzi do niszczenia swoich ojców, czyli ojców lewej strony. Gdy lewa strona kiedyś była postrzegana jako socjalna, dzisiaj nawet prawa strona ma koncepty socjalne, co totalnie jest takie odpały i dlaczego prawa strona ma koncepty socjalne? Kiedyś To było nie do pomyślenia. Prawa strona bardziej była w koncepcie, że my wam ułatwimy zdobycie pracy, ale wy musicie pracować na swoje utrzymanie. Państwo nie będzie cię utrzymywać. Natomiast lewa strona mówiła, hej, państwo cię utrzyma, nawet jak stracisz pracę, to będziesz mógł sobie przeżyć od tego pierwszego do pierwszego. Dzisiaj totalnie się to rozmyło i wręcz można powiedzieć, że dzisiaj zarówno bycie po prawej stronie, szczególnie tej aktualnie rządzącej, jest bardziej lewe niż nawet te dziesięć lat temu, a bycie po lewej stronie aktualnie, no już jest odklejone od rzeczywistości. No to już jest totalnie odklejone. I możecie mi teraz powiedzieć, że jak to lewa strona fajna, to ja wam powiem kilka rzeczy, które jeszcze dziesięć lat temu było uważane za lewą stronę, a dzisiaj jest uważane za centrum albo nawet i prawico- prawicowe. Homoseksualizm. Ale nie taki walczący, nie taki pokazujący się na ulicach, tylko masz skłonności, ale po prostu stwierdziłeś, że no nie, no po prostu będę człowiekiem i nie będę taki, nie będę się pokazywał. To już jest dzisiaj uważane za prawą stronę. Serio. Dzisiaj, jeżeli jesteś tak zwanym niewołującym homoseksualistą, jesteś uważany za prawą stroną. Kolejny przykład fury. Kiedyś uważane za przejaw libertańskiego stylu życia. Dzisiaj centrum. Bo w zasadzie dlaczego nie jesteście walczący i dlaczego fury jest tak zwane umięśnione, a nie jest grube? Dlaczego nie ma body positivity w, u fury? Dlaczego? E, dlaczego tylko samice z samcami mogą, a nie ma tam... I takie różne, wiecie, te postulaty są tak już oderwane od jakiejkolwiek nauki, a nawet od jakiejkolwiek pseudonauki, że wręcz w niektórych momentach mogę wręcz powiedzieć, że to jest jakaś forma religii. Jakaś forma religii, oczywiście od, odrzucona od jakiejkolwiek religii, ale jest to taka forma, że religia hedonizmu, religia samozadowolenia, religia bycia w centrum. Że człowiek jest w centrum, znaczy nie, człowiek jest współistotą całego królestwa zwierząt i to jest najważniejsze. Tak, tak to jest. Jak powiedziałem na samym początku, jeżeli jesteś z lewej strony, proszę bardzo, pisz w komentarzach. Jakiekolwiek komentarze obraźliwe będą blokowane. Tylko komentarze lewej strony, które już wtedy, jeżeli będą przeze mnie zaakceptowane, to prawdopodobnie już nie będą lewe. Dla tych true lewej strony. Dzisiaj lewa strona to lewa obraźliwa. I za każdym razem, jak ktokolwiek z centrum bądź z prawej strony zaczyna mówić, no to nawet Musk kiedyś to pokazał, że no jak się stał prawicowcem. Po prostu lewa strona odpłynęła za bardzo w lewą stronę. No i centrum troszeczkę w lewą stronę też poszło. I przez to zarówno Musk, jak i ja staliśmy się oficjalnie prawicowcami, chociaż nasze myślenie jest daleko, daleko od prawi, prawej strony, ale przez to, że jesteśmy bardziej bliżej nauki, bardziej, bardziej bliżej takiego racjonalnego stylu bycia, to jesteśmy wyautowani i często jesteśmy poza tą grupą, która jest nawet w centrum, a co dopiero po lewej stronie. Szkoda gadać. Dlatego nie dziwię się aktualnym młodym ludziom, że patrzą coraz bardziej i, i takie, no coraz częściej patrzą w stronę konserwatywnej prawej strony, ale zarówno konserwatywnej gospodarczo, jak i światopoglądowo, bo to się nie zmieniło. Przez te dziesięć lat to się nie zmieniło, to, to się ustabilizowało w pewnym momencie i jest cały czas stabilne. To można powiedzieć, że jest taki core nie do zmienienia. Jakieś wnioski na koniec? Nie bądź lewą stroną, bo jeżeli jesteś lewą stroną, to najczęściej wystarczy, że pozwolę ci mówić i już zostajesz wyśmiany. To na tyle. Nie bądź jak fajka, zostaw pod tym filmem lajka. Nie bądź jak Huba, nie masz suba, daj suba. Like, subscribe and see ya next time.